Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mortiss i witam was w kolejnym odcinku z gry Phasmophobia. Moi drodzy, wydarzenie świąteczne... Czemu dwa tysiące dwudziesty drugi jest napisane?
Bo masz po polsku.
Aha, to, że mam po polsku oznacza, że <laughs> kurwa cyferki nie działają, tak? Aha, i oni mają dwa tysiące dwudziesty trzeci, bo mają po angielsku. Ja pierdzielę. Guys, please. W Ghost Watchers to już w ogóle nic nie było napisane, a tutaj <laughs> jakby jestem w stanie uwierzyć, że czcionki nie ma po polsku znaków i tak dalej, a tu są cyfry.
Się nauczyć tylko. Właśnie.
<laughs> Cholera jasna.
Nie no.
Świąteczny event dwa tysiące dwudziesty trzeci, moi drodzy, Phasmophobii mamy w tym momencie i dzisiaj będziemy go robić. O co tutaj chodzi? Po polsku było napisane, żeby na średnim poziomie trudności robić, a tu jest napisane na jakimkolwiek poziomie trudności. Chyba, chyba zostajemy jednak na wersji angielskiej już. Dobra, nieważne. Na jakimkolwiek poziomie trudności trzeba wejść na Sunny Meadows e, i skolektować trzy Mysterious Parts. Co to jest? We wszystkich lokacjach z naklejką bałwana zgrabować newly built device in the truck. Okej. Zagramy ten challenge na profesjonaliście, nie na Nightmare'ze.
Kto nie zamknął okna na noc? Śniegu najebało.
To ja. Six Tanglewood, tak? I, i ona jest okej. Aha, no to dobra. Dam profesjonala. Jazda ten. O, mamy, mamy światełka w wanie.
Przed wami.
O, teraz Dawidka obgadujemy, tak?
Green.
Dawidek się nie zadał.
Dawidek, jesteś, czy się wyjebało całkowicie?
Chyba go wyjebało całkowicie.
<laughs>
Komputer chyba nie wytrzymał, kurwa, tego śniegu. A i tak nie możemy jeszcze nic zrobić, bo jeszcze gra nie ogarnęła, że go nie ma. Zamiar wrócić do streamowania, ale ciężko idzie.
O, twoja gwiazda sama.
<laughs> No musisz mieć czas przede wszystkim, nie? No to jest właśnie to. Musiał się człowiek przyzwyczaić, że wraca po dziesięciu i pół godzinach do domu teraz, a nie po ośmiu. Ale do wszystkiego się idzie przyzwyczaić. A, dalej robię tam, gdzie, dalej robię tam, gdzie robiłem.
W sensie?
Nie. Mamy, kurwa, chipsy, czekolady, ciasta, wszystko mamy. Nie potrzebujemy pistacji jeszcze.
Ale to już na święta, rozumiem.
Kurwa. Ta. Mam zamiar y, niedługo rzucić roboty i jak Mateusz się opierdalać. Moje perspektywy. O, dobra, jesteśmy. I co mamy znaleźć coś, tak? Ja biorę krucyfiks, będę się bronił. I wezmę... Nie, nie biorę krucyfiksa, wezmę sobie z tego. Zapalniczkę, kurwa, i kadzidło. Jaka skrzynka, kurwa?
No, elektryczna.
No bezpiecznik.
Niebezpiecznik. Czego my w ogóle szukamy?
A tam nie było napisane w opisie, czego my szukamy?
To na wejściu w tych dziwnych części.
Pozytywkę znalazłem, jakbyście chcieli. Idę zerknąć właśnie, czego, co, co ten, co na tej mapie jeszcze raz coś tam. Trzy Mysterious Party musimy znaleźć jakieś. No to jest to na biało takie zaznaczone. Tu jest, tu jest.
Bałwanka znalazłem. Znalazłem Mysterious Part.
A, jak to wygląda?
Jak to wygląda?
Takie niebieskie gówno.
A to
A, no fajnie.
Biało-niebieskie gówno.
duży bałwan? Ale duży bałwan czy mały bałwan?
Tak, duży bałwan i bałwan pokazuje na Mysterious Parta.
Wziąłem trzy baterie.
Nic nie ma.
To może każdy part jest inny, to by miało sens. A, bo ty, Dawidek, jesteś po lewej stronie mapy, tak?
O. No tak. To może ostatnio jest po prawej po prostu.
A to ile macie tych partów mamy?
A, w... no trzy mają być.
No dwa.
A na dół ktoś schodził? Nie, nikt nie schodził.
Nie.
To idę na dół.
Aha, no to fajnie, że kurwa wszyscy coś znaleźli, tylko ja nie. A, to czyli trzeba bałwana znaleźć.
Pół kilo bałwana. O, bałwan.
Gdzie? Kurwa! A jest tam? Znalazłeś tego?
Te, chodź tutaj.
Pokaż mi to.
Na, na dół, yy, na dół i w prawo.
A, to pod ziemią, w piwnicy, nie?
Aha.
Możemy spróbować ducha znaleźć.
No tak, poginiemy i nam nie zaliczy.
Tylko teraz szukaj go, gdzie on jest.
Pokaż mi tego. Gdzie to jest?
Patrz, i on sobie pokazuje łapką i wchodzisz tutaj do pokoju i tutaj są rzeczy.
I to ewentualnie pozytywkę możecie odpalić.
A to takie coś. No ja podniosę.
No, że zebraliśmy wszystkie części.
Dobra, to ja zagram wam coś pozytywnego.
Jak on dojdzie do ciebie, to tak, no bo nie idzie w stronę tej pozytywki.
Pójdę?
Budę, uwaga!
Zdecyduj, czy w lewo, czy w prawo idziesz i idź. I nasłuchuj. Nasłuchuj, czy się zbliża, czy nie. Jak ci się wyłączy, to uciekaj, bo to będzie hunt.
Ja muszę go słyszeć?
No musisz słyszeć, jak śpiewa. Jak nuci.
A, kurwa! Ale zamknęła się pozytywka. Jest hunt? Kurwa, się przestraszyłem.
Dlatego mówiłem iść tam na szybko, głęboko, żebyś wiedział, gdzie jest.
To nic nie było go słychać. Jest gdzieś w chuj daleko. Nie ma go tutaj, na pewno. Jest gdzieś po drugiej stronie. Albo pod ziemią.
Że w kuchni jest.
No gdzieś chyba z tamtej strony. Po ogrodzie Klaudia mówi, że łazi. Po dziedzińcu. Dalej jest hunt.
To ja uciekam.
Gdzieś tu?
Idę zaćpam jakieś leki.
Marihuanę dożylnie.
Marihuana N. Właśnie dosłownie tu gdzie jesteś. A jest hunt dalej chyba.
Tu gdzie ja jestem?
Nowy hunt jest.
Nie słyszę go nawet. A, po kuchni chodzi.
Tam gdzie jego miejsce. Może umarła gotując obiad jakiś.
Cześć, jest.
Słyszę, jak ktoś ćpie.
Ja. Klaudia na merch czeka. To co? Idziemy z sprzętem tam?
To jednak nie kuchnia. Na lewo od kuchni. Ten pokój taki.
Ale za kuchnią, ta? Dobra, idę ze sprzętem. To jeszcze raz, gdzie on jest? Przed kuchnią, nie? Korytarzem. My idziemy, idziemy. Idziemy, idziemy. Adzia, Adzia. A, tu zostawił sprzęt.
No tak, ten, ten taki tam. On się zawsze respi na dole.
Temperatura spada tutaj.
Ja rzucam sprzęt. O, hunt.
To jest hunt.
Teraz jest hunt.
Ale tupie szybko.
Ma być na czerwono się świecić ten, czy, na, czy nie świecić się? Prąd.
Na zielono.
Nie ma na zielono, jest albo, czer albo czerwono, albo wcale.
Nie ma na zielono.
No to kliknij to, co nie było. Do dołu chyba musi być. Słyszałem, że tupała w moją stronę, bo latarkę odpaliłem.
A teraz jest problem, musi na czerwono się świecić.
Dawid, ja się tutaj rozkładałem w tym pomieszczeniu. Ona zaczęła huntować z tego drugiego i się tutaj zdążyłem schować.
Tutaj te dosy będzie ciężko, kurde, sprawdzić.
Mamy dwie pary doców.
Nie, jedno tylko. Znaczy ja przyniosłem jedną, druga leży w tym. O kurde.
O kurwa.
Zje mnie. Ty, przeszła przeze mnie. Ty nie może mnie zjeść, łazi we mnie.
To powinny być w ultrafiolet, orby i dotsy. Jest orb, faktycznie orb jest. Ultrafiolet i dotsy powinny być, jeżeli to jest Banshee. No ale Mateusz mówi, że nie mógł zginąć, jak w nim była, no to... A, no to nie. To nie Banshee. Dobra, macie taję?
Ta, je.
Masz taję?
Tutaj tu są.
Taję! To będziemy łapać sobie te duchy. To idziemy. Aha, challenge teraz. Ym, Tanglewood.
No tak, ten, ten gluda musimy iść.
Tanglewood, Tanglewood. Czyli złożyliśmy sobie pistolet. Jest, trzydzieści sześć bałwanów do rozpierdolenia. I przy okazji znaleźć ducha, no właśnie. Kurwa, ile pistoletów? Dobra, najpierw rozpierdalamy bałwany. Ale ekipa wjeżdża na chatę, nie?
Kurwa. Giń, chamie. Ty, nieśmiertelny!
Ciekawe, czy się nalicza fragi, czy będzie jakieś podsumowanie.
I znowu będziemy szukać, kurwa, tych bałwanów, jak szukaliśmy tych jajek. Dobra, teren czysty, kurwa. No z mojej strony na pewno.
Włączę prąd.
Wiem, wiem.
Ktoś był w piwnicy?
Rzeczy...
Ja schodzę.
No ja przed chwilą.
Okej.
To i ominąłeś, patrz.
Ale ja nie mam, ja nie mam pistoletu.
Aha, ale się zrobił.
Jaki masz pistoletu?
Było coś...
A to Klaudia powiedziała chyba przed chwilą, tak?
Tak.
Gdzie to jest utility room?
To nie jest ten w przejściu na garaż?
No, to musi być ten w przejściu do garażu raczej.
Dobra, gdzie są te tań tańczące bałwany?
Pistolety. Ja znalazłem ducha, żeby to...
Musiałem od... drzwi uchylić, za drzwiami się chował, kurwa, wejściowymi.
Jeszcze, jeszcze trzech brakuje.
Będzie hunt, jak złapiemy wszystkie bałwanki? Zniszczymy? Się wkur...
Jeszcze dwóch. O, gdzie?
Się wkurwi... Się wkurwi, że mu bałwany rozpierdalamy.
Może gdzieś na, na zewnątrz.
Nie ma na zewnątrz właśnie.
Sprawdziłeś dobrze na dachu?
Dachu nie patrzyłem w sumie. Nie pomyślałem, bo tu można strzelać. O, mam jeszcze jeden. Na prysznicu siedział, kurwa. Został ostatni. Także zanim z ktoś znajdzie ostatniego i zanim go zniszczy, to powiedzcie.
Znalazłem strzał.
Nie, no co?
<laughs> Żartuję.
Bo ty, bo ja tak ci zrobię i zobaczysz.
W garażu przeszukane dobrze.
Grube.
Właśnie szukam. Siema, Bobby.
To nie jest Bobby, tylko Jack.
Otwieraj szafki, bo żeby się okaże, że będzie tak jak tamto jajko, kurwa, w szafce.
Znalazłem go!
Jest?
Znalazłem go!
Gdzie?
Tu, tu sobie siedzi.
Dobra, czekaj, kurwa.
O, krucyfiks poszedł.
Kurwifix poszedł.
Gdzie można się schować?
I nie chcę, nie chcę gadać.
Tu nie można.
Eee, tu nie można.
U, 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 u dzieciaku, u dzieciaku.
Czy w piwnicy jest kryjówka jakaś?
Gdzie do dzieciaka? Tu nie ma kryjówki u dzieciaka.
Można.
Aha, za tym, tym, tu. Nie, tu jest, nie, to jest przypał.
Chyba.
Już w głowa ci wystaje, co ty, kurwa. Ja nie mogę tam wejść, jak tam wejść?
No tak, to wy się schowajcie, a ja nie mam kryjówki. I żeby tutaj, tutaj przejść, to ja muszę przebiec przez jebany...
No to... No bo to jest stara, stara phasmophobia, no tu nie ma kryjówek.
Aha.
Ale wkurwiony jest. No nie pamiętam, kurwa.
To mogę w piwnicy się gdzieś schować?
Dobra, pal go, kurwa, ja się chowam tu, wyjebany. Pal to!
No to... Uwaga, mogę palić?
Pal to.
A czekaj, bo Spirit może...
No, pal to.
Uwaga.
Z salonu wyleci.
trzy, dwa, jeden. Nie trafiłem, czekajcie jeszcze raz. trzy, dwa, jeden.
O, jak z ciastkami, no.
Salonu.
Masz jakieś, kurwa, ewidencje, czy...
No, zapisał książkę.
No tak, no książkę.
Książkę zapisał, tak?
No tylko mówię, że może być mining. Zresztą nie, tu zgaście, bo...
Ja nie ma.
Nie wiem, pogadajcie sobie z nim.
Ja się M F-a tutaj rzuciłem. Kurwa, naprawdę.
To hunt.
No tak.
Fantastycznie. A on takie co... Jest odcisk, jest ultrafiolet.
Weź jeszcze tą drugą stronę.
Ghostwriting, ultrafiolet, Polter, Demon Milling. Tu leżał E M F.
Mm, nie mam go przy sobie, więc on tam leży.
Będzie huntować za chwilę.
I w to...
No, idzie.
Kurwa, naprawdę.
Mówiłem, że od razu hunt będzie. Do something.
No smutno znalazłem dużo tego.
Do something. O, piąty. No, mówiłem, że Myling.
Your link?
Maringus! Maringus Totalus. To i tak musimy dwa razy na tej mapie jeszcze, nie? Ready, Mateusz.
Nice.
Dobra, ja pierw idę strzelać. O, od razu tutaj mamy frajera.
Tutaj na dachu siedzi jeden, zostawmy go.
O, lustro.
Gdzie? A jest tutaj, dobra, to ten jako ostatni. To ten już w lustro patrzy. Ile bałwanków tutaj?
O, w kuchni jest dużo.
Co mi zniszczył, kurwa?
Kradnę ci fragi.
Fragi mi kradnie.
W kuchni jest dużo, idźcie do kuchni.
O kurwa, na górę idź, chciałeś na górę iść, wpierdalaj. No tańczy, no przecież już ich rozjebałem tyle, myślisz, że co, ja nie wiem? Myślałaś, <laughs> Klaudia myślała, że one kłamią, że one nie tańczą.
Chciałbym mieć taki pistolet w prawdziwym życiu.
No to przecież jest coś takiego. Nerw się nazywa.
I strzelać śnieżkami.
No. A, tutaj siedzi. A, i to jest nad kręgosłup.
I sam, i sam generuję te śnieżki.
No nie, no musisz naładować do niego.
No właśnie.
Drzwi dotknął.
Co mi po takim, co nie generuje śnieżek? Co bym robił w lato?
O!
I tam dwa bałwany też są.
A jest. O ty chamie. Poduszka go chroni. O, Spirit Box.
A, dobra. O, ten, Psycho.
Dobra, został chyba tylko ten na dworze.
Bijam?
A, piwnica tu jest, zapomniałem, że jest jak piwnica. No, dw no dwa, tego na dworze nie liczymy. Cie, cie, re, cie, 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 re, cie, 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 cie. Znalazłeś?
Czy?
Dawidek pewnie go chowa, broni go.
A.
Jest tylko ten jeden.
O, książkę zapisał, czy mi się wydawało?
Jeszcze Panasonica wezmę.
Książkę napisał?
No tak coś słyszałem, jakby pisanie.
Idę zobaczyć. Jest zapisana. Jakieś wzory matematyczne. To był Hunt? Znaczy ten? Nie. Polterschmeiß.
O, jest jeden bałwanek.
Trzy bałwany.
Za drzwiami dokładnie popatrz. O, jest tutaj.
Ukrywają bałwany za drzwiami.
No. A teraz dwa za drzwiami właśnie odkryłem, nie?
Brudne zagrywki. Bardzo brudne zagrywki. I don't like it.
Bierzemy.
No ten na dachu i jeszcze jeden w środku.
O, jest! Nad schodami wisi.
Gdzie?
Chodź tu.
Kurwysyn, jebany.
Chodźmy na dół.
Dobra, wychodzimy. Dawid.
Sam krucyfiks spalił.
Dawid, chowaj się.
No idę.
Strzelamy. Publiczna egzekucja bałwana, już. A. Dawid bierze to na klatę.
Jest ten hardcore.
D
Przez sufit przechodzi śnieg.
Ta.
To go.
Kurwa, ale fajerwerki.
Przynajmniej widać, że są niewidzialne ściany, nie?
Dobra, jazda.
Był ten poltek.
Polter Szpajst. Zrobimy ten challenge, mam nadzieję, dzisiaj i spierdalam spać, kurwa, się położyć normalnie dzisiaj. Bo kurwa, dwa dni z rzędu szedłem spać o pierwszej.
Na zewnątrz.
Dobra, tego na zewnątrz tamtego zniszczymy. Tego przy wanie zostawiamy.
O, trzech na zewnątrz.
O, Mateuszu minął.
To ja po prostu idę na górę.
Trzech.
No zostaw go, jego zostawiamy. To...
W basemencie jest trzech, jak coś minimum.
Tak, tak.
W pralni jest jeden, jak coś.
Przerwało Dawida, czy mnie przerwało?
Chyba ciebie.
A mi nie spadł ten?
Zależy nam na zdjęciach kości?
No rób, bo zawsze kasa.
No ja nie mam aparatu.
No to idę z aparatem, gdzie to jest?
Yy, na górze w łazience.
Ja na górę w łazienkach. O, tutaj w kiblu.
No.
Tu w kiblu, ja.
By się zgadzało. Bałwanów też nie było bardzo dużo. Byłeś na dole, Kacper?
Nie, parter robię.
To ja idę do piwnicy.
Ja tam na górze w tym kiblu. Jezu, nic nie widzę. Gdzieś tu się chyba wchodzi. Do tego kibla tam w tym takim długim holu. No to.
Kacper się teleportuje bar- bardziej niż duch.
Bitrate'u mam... Zero.
Spirit, o, Spirit Box, Orb i Writing.
Dobra, ilu brakuje?
Dwóch.
Mhm.
Czyli jeden w środku. Albo dwa na zewnątrz. Bo jeden był tak daleko, nie? Żeby go strzelić sobie.
Na pewno łatwiej nam z tym idzie niż z tymi innymi gównami. Hmm.
Ja idę po U V-kach.
O, jest, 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 jest.
No to został ten na dworze tylko.
Dobra, to chodź na dwór.
No to róbcie.
O, ten... Ta antena z telefonu nie pomaga, widzę. Za bardzo. To co, mamy tylko na razie orby, tak? No to może być...
Ja to książka.
A nie, to nie może być mimik. A czekaj, mimik, żeby to nie był mimik.
A, Spirit Box. No nie chciałem gadać.
Gdzie on... A gdzie... Gada? Gdzie on, gdzie on ma bazę? Na górze?
A, tu się nie da schować. No to jest gone.
Kurwa, o kurwa. Leżę. Kurwa, zajebałem się. Kupą. Zakręciłem się. Ech.
Ja i Kacperowi teraz nie zaliczy. Jeszcze od nowa.
Nie był szybki?
Ja przyspieszył, bo mnie zobaczył, no a tak to nie wiem. Zakręciłem się.
Jest tego st-
A, jeszcze cztery challenge, no. Dobra, jazda.
Michał raport.
Snowman Bastards. Busters. Tu, tutaj, tego na kamieniu zostawiamy, tutaj co jest.
<laughs>
Ja obejdę.
To co, Kacper, będziesz sprawdzał na dworze?
No, obchodzę chatę z lewej, no.
Dobra, to ja idę do środka.
Jest na dyniach.
Wlejesz ciastka?
Ciastka i tam stoimy codziennie zbierania.
Kurwa, znowu ten internet pierdolony, no nie mogę, no co się dzieje?
Mózgu.
Dobra, prąd jest jak coś.
No. Czelny. A pana tego!
Tylko możliwe, że, możliwe, że na górze jest.
W garnku się schował. Prowadzę pewien crash test, jak to skończymy. Jest hunt.
O kurwa. Nie, to był event. Atakował Klaudię. Czyli jeden na dworze, tam co stoi na kamieniu i... Zaraz tutaj się odszuka.
O, hunt. Zamknął mi drzwi. Pamiętajcie, z zafirankami jeszcze patrzcie, kurwa, bo jajko było za firankami.
Dobra, to ja sobie zaćpałem jednego tego. Mamy average pięćdziesiąt aktualnie.
A co świeci przez okno?
pięćdziesiąt pięć.
A piątka.
Piątka M M. A coś jeszcze mamy, bo nie słuchałem? A, za dyniami był jeszcze. A co, odpalać go? O, wszyscy są na zewnątrz, to odpalamy.
Ale z tej broni można robić Sniper Ghost Warrior, nie?
Mhm.
A wiesz, gdzie on jest w ogóle? O, a to event, dobra. Dalej.
Kurde, jest. O!
O, docy.
No są do orby.
No jest freezing, jest freezing. Boże, w końcu się dogadam z tymi skurwysynami.
Boże, szukałem zapalniczki poziomu pierwszego, żeby zupgrade'ować, a to po prostu są zapałki, tak ja pierdolę.
No, jakiegoś kampingu.
No właśnie, najlepsza mapa i kamput, nie akurat.
No ja myślałem, że chodzi o kampus.
Tak, tak.
O kurwa, miałem coś przetestować, czekajcie. Nie wychodźcie, bo ja rozłączam się z tego jednego neta, żeby tylko przez telefon jakby mieć.
I się wydupcy, wypierdoli się.
Jestem. Jestem. Nawet streama nie rozłączyłem.
No no, bo jak już połączenie, no to czemu masz rozłączyć?
O, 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 dobra. To jazda, kurwa. No, zostawcie tego na...
No, czekaj, to trzeba zostawić.
tego na lampie. Zostawmy. Tu w żywopłocie siedział, chuj.
Nie moja wina, że fragi muszą się zgadzać.
Chciał go odjebać w ogóle. Na półce z książkami. A weź powiedz...
Od razu Klaudii zbrzydło ciacha.
A powiedz kajak od tyłu. Myślałem, że kurde w towarzystwie yy, streamerów to już nie jest śmieszny żart. Dobra, powiedział to inny streamer.
Nie dopowiadam.
Nie, od tyłu to ja cię mogę, kurwa...
Nie, Kacperku, nie możesz.
Wyjaśnić.
O, duch się znalazł, widzę, tak? Bo tu już kurwa rozłożony sprzęt jest.
To to mówię.
No ja wiem, że był orb, ale ja, ja słucham, ale wiesz, nie kontaktuję dokładnie. Za chopkiem.
Słuchaj, uchem, a nie brzuchem. O, bałwanek.
A, został ostatni.
E, tak? E, dobra, odpalam.
Nie, kurwa!
No daj, kas.
Chowam się za śmietnikami. Klaudia czeka, żeby egzekucję przeprowadzić. Cześć.
Cześć.
O.
Idzie.
Dawaj. O, zabił mnie od razu.
Nie był
Dobra, co z tym na zewnątrz? A tu jest, patrzcie, tego pod drzewem zostawmy.
Którego pod drzewem, bo są dwa pod drzewem.
To zostawmy tego, tu, tu, tu zostawmy tego, widzicie? O.
No, <laughs> też nie mogłem go zabić.
Tak, tu no, na zewnątrz.
Zeksterminować.
Tu w tym przejściu jakby tu.
Oddajcie mi Slendera, żeby stał strzelę mu.
Y, ta ściana od kibla zawsze była taka popisana?
A na zewnątrz jest. Aha.
Dobra.
O, tu jak daleko bałwan stoi.
Ty bałwan, ty bałwanie, tyle bałwanów nie jest.
A jest Slender!
No zawsze jest, no mówię.
Jest tutaj. Uju, uju, dobrze. Też coś strzela do Slendera. Slendiego. Tak.
No to chodzi. A gdzie tu pozytywka jest? Nie wiem.
Dobra, został ostatni, tylko ten na bramie. O, idzie.
Ale idzie.
Namiot wszedł. Jak zapierdala.
Kono ino.
Radio włączył przy okazji.
Tak myślałem właśnie.
Naprawdę?
Chciałem, chciałem ci powiedzieć, że cię zabiję, jak będziesz stał za blisko.
Naprawdę?
No to zawsze tak było.
Zabił?
Naprawdę?
Stał przy bramie, się przytulił, go zabił, no. Mati, kurwa, się poczuł.
A wziąłeś tego, nie wiem.
O chuj, zablokowałem się. O, tu jest! Oj chuj. Zespawnował się z drugiej strony. I ostatnia mapa. Dobra.
Chyba nie dawałem ready.
To zostawmy tego na ciężarówce. Dobra, ja idę dworem. Idziesz dworem ze mną? Czy to? A tam, w środku. Tu jest.
Stary.
A, bo ty mówisz o duchu, myślałem, że ty mówisz o bałwanku.
Kuchnię na prawo, to widzę.
Zerknę sobie, ile zostało ich.
Kuchnię na prawo, co?
Chuj, dobra. Ja mam dziwne wrażenie, że tą mapę przerobili. To tak jakoś wystrój wnętrza mi nie pasuje. Beka, że z przeciwnego pokoju, kurwa, te docy działają tak, że lampa w kuchni się świeci na zielono.
Ale no ach.
Smells like shade?
A nie, stópki.
Teen Spirit?
No ten demon jednak.
Damon, o, no to pięknie, to weźmy, znajdźmy tego bałwana, kurwa, szybko.
Nie.
A to czekaj, ty, to krucyfiks trzeba przynieść, bo zaraz będzie nasz żarcie.
No właśnie.
Zaraz będzie żarte.
Nie na żarty.
A wy tam tych bałwanów szukacie. Zamknięte.
Chowałem się za...
Zje mnie, bo ja nie mam kryjówki. Schowałem się tak za łóżkiem.
Ja schowałem się za krzesłem.
Boże, wszedł do mnie.
No więc easy.
E, <laughs> patrzcie, jest. O, właśnie tam.
Trzy bałwanki, czyli jeden, czyli dwa, na ze, czyli dwa, o dobra, mam jednego jeszcze. Czyli jeden gdzieś przy chacie jeszcze. I został jeszcze jeden bałwanek gdzieś. O, no właśnie patrzę.
Może gdzieś na dworze?
To jestem martwy.
O.
No.
Zabiję. Jak się tutaj.
Chciałem, ja zabiję bałwankiem, nie?
Za zasłonkami patrzcie, bo mi się coś kojarzy, że na tej mapie też za zasłonkami były, kurwa, jajka.
Był za zasłonkami na pewno jeden, bo zabiłem, ale nie wiem, nie widziałem więcej.
Kurde, huntuję.
Żyrandolu? Jest!
Nie.
Jest, mam go!
No huntuję.
Dobra, i został tylko ten na dworze, na wanie.
No,
Mamy to! Mamy event! Mamy event, moi drodzy!
Zaznaczony?
no tak.
Zaliczony, kurwa.
Ja, ja go zaliczyłem przecież tak.
I, z, i zaliczony, i zaznaczony, kurwa.